Teraz mówi Jimi. Źle zacząłem. Bo tam jest raj. O, dzisiaj sąsiedzi są. Coś tam nie wiem, czy słychać. Chyba nagrywam w złej rozdzielczości. Jednak dobra. Ostatnio tutaj było minus 50 stopni i ze względu na tego oto pana nabyliśmy
Proszę bardzo.
Handy Heater. Jeszcze go nie testowaliśmy. Najnowszy model.
Jeszcze nie.
Kosztował 40 PLN polskich złotych.
Bo my farelkę mamy, tylko nasza przepiękna instalacja elektryczna nie chce z nią współgrać za bardzo.
Nie chcę, tak, więc to jest taki kompaktowy heater.
Za dużo pobierała, ale
Tak jest, za jedyne 40 PLN-ów.
ten mały...
Zaraz wujek Gary jeszcze wytłumaczy, o co chodzi, czemu to się nazywa PLN-y, mimo że to jest polski złoty. Ale to za sekundkę zrobimy wykład.
No, w następnej lekcji.
Jest ustawione na 18 stopni, temperaturę pokojową. Taki mały pizdryk gdzieś tu za pazuchą. Ale śmierdzi.
Coś capi, <clears throat> ale
Ale capi takim ciepłem.
za dużo ciepła to to nie daje. Myślę, że będzie trzeba podkręcić temperaturę i sprawdzać, czy korki nie wywalą. No co tam, Gary?
Nic, wujaszek Gary wytłumaczy, skąd się wziął skrót PLN. Nie wiem czemu, ale wzięło mnie tak jakoś i no jak masz ten skrót walutowy, to dwie pierwsze litery to jest skrót kraju, a następna to jest waluta, czyli na przykład masz USD, czyli United States Dollar, GBP, Great Britain Pound.
No. Uuu, kurde.
O, ja tak ja chcę. UAH, Ukrainian Hrywna. Natomiast PLN, dlaczego to tak jakoś nie pasuje? Bo PL u nas jest złoty, tak?
PL?
Otóż mówię, za komuny był PLZ, czyli Polish Zloty.
A.
Natomiast po denominacji nastąpił PLN, czyli polski nowy złoty. Nowy złoty. Dlatego dzieci, zapamiętajcie tą bogatą lekcję wujka Garego.
Widzicie, widzicie, tu nie tylko muzę znajdziecie. Wiedza ogólna. Uczcie się, drogie dzieci.
I ten właśnie grzejnik, który na razie się kopci, ale powiedzmy, że działa. Kosztował 40 polskich nowych złotych.
To całkiem niewiele, Gary.
Oryginalne pudełko. To nie jest lokowanie.
Nie, Handy Heater nam nie płaci, jakby co.
Handy Heater nam nie płaci. To my jemu płacimy za to, że może znaleźć się u nas. Dobra, w każdym razie na pewno jest tu cieplej. Dzisiaj
No tak w promieniu 30 cm powiem ci, że jest całkiem ciepło.
jest, no. Dzisiaj Greenpeace... Nie? Wielbłąd. Dzisiaj Greenpeace nie będzie się czepiał. Dzisiaj perkusyjny cover zarąbistej mieszanki Grzegorza Skawińskiego i Jimiego Hendrixa. Będzie fajnie w sumie. No, będzie.
Coś poszło nie tak.
Spokojnie. O kurwa, zajebał ekran.
Teraz tak majestatycznie się robi. Już wszystko jest przygotowane. Ja tak tylko zrobię taki slajd po tym, że tu jest wszystko gotowe. Przygotowane na dzisiejszego covera. Tu nawet oświetlenie, jakieś lampki, bo to jest strasznie ciemno jest tutaj. W ogóle też fajnie, że mamy dzisiaj jarzeniówkę. Nie na co dzień zdarzają się takie luksusy. No ale są. Tu jest przede wszystkim laptop i to w sumie wystarczy do tego, żeby <laughs> nagrać to wszystko.
I w cholerę kabli.
A, i tu właśnie, tak jak wielbłąd jest naszym reżyserem, tak pan Tygrysek jest naszym realizatorem dźwięku i żeby tu wszystko było wszystko w porządku, ma też swoją lampkę. On sobie tutaj będzie nas kontrolować, mówiąc krótko. Jak coś mu się nie będzie podobało, on od razu wyskoczy.
On się w tańcu nie pierdoli.
Tu są bębny. Z tej perspektywy będę grał. No i właśnie skończyła nam się jarzeniówka.
A, <laughs> rzeczywiście.
<laughs>
Myślałem, że flesza zgasiłeś. Takiemu.
Czyli będziemy <laughs> nagrywać w ciemnościach. Przede wszystkim pozdrawiamy, jeśli to ogląda w ogóle, pozdrawiamy Grzegorza Skawińskiego. To jest mój guru. Zresztą mówiłem mu to osobiście, nie wiem czy pamięta, pewnie nie. <laughs> Naprawdę, Grzesiu, jeśli mogę tak do ciebie mówić, do pana, do kogokolwiek, zresztą co ja pierdolę. Grzesiek, zajebista robota, naprawdę Skywalker to jest kawał zajebistej muzy.
No i masz wstęp.
Co?
No i masz wstęp.
A ja mam wstęp.